Modlitwa do Matki Bożej w sprawach trudnych i po ludzku niemożliwych. Maryjo, Matko cudów i nadziei, przychodzę do Ciebie w sprawie, która mnie przerasta. To, co noszę w sercu, wydaje się niemożliwe do rozwiązania. Ludzkie siły nie wystarczą. Dlatego zwracam się do Ciebie, tej, która uwierzyła w to, co niewidzialne. Ty, która powiedziałaś Bogu tak, choć nie rozumiałaś wszystkiego, pomóż i mnie zaufać. Naucz mnie nie bać się Bożych planów, nawet jeśli wydają się trudne, dziwne czy zaskakujące. Maryjo, która byłaś przy Jezusie, gdy przemieniał wodę w wino, wstaw się za mną. Proszę Cię, powiedz mu, nie mają już, Ty wiesz, czego mi brakuje. Uproś mi cud, jeśli taka jest Jego wola. Matko, która doświadczyłaś nocy wiary, a jednak nie zwątpiłaś, daj mi wytrwałość. Gdy wszystko wydaje się milczeć, przypominaj mi, że Bóg działa nawet w ciszy. Maryjo, uzdrowienie chorych, wspomożenie wiernych, Królowo pokoju, przyjdź z pomocą. Twoje imię budzi nadzieję. Twoja obecność niesie pokój. Twoja modlitwa otwiera niebo. Z wiarą i dziecięcą ufnością składam tę sprawę w Twoje dłonie. Niech stanie się tak, jak chce Bóg, ale proszę, byś mi towarzyszyła na każdym etapie. Amen.